Siema widzowie, to ja D jeden Nuś w Valorancie, ze mną jest
Wafelek, witajcie.
e, jego perspektywa na jego kanale, link oczywiście w opisie, standardowo. E, więcej co opowiem, no to... E, cholera, już się zaplątałem, wi, wi, blablabla. E, tak, dokładnie.
Potrzebuję tego.
E, w sumie nic więcej nie powiem. E, pamiętajcie tylko, żeby zostawić subika, łapkę w górę i nie zapomnieć o dzwoneczku. I jestem chory.
Dobra, mam. A to jest klasik.
I już nie idzie.
A, nie wiem skąd wszedł, szczerze.
Ojeju, góra.
Dobra, szkoda. Ty żyjesz? A bo ty masz jeden H P!
O, jeden H P.
Dobra.
Ranny pies gryzie mocno.
Dobra, to powiem wam widzowie, będę robił to na zasadzie najlepszych kompilacji momentów, ponieważ em, w sumie stwierdziłem e, tak, razem z Waflem, e, w sumie trochę
Ostrożnie.
No.
e, stole content, ale mniejsza, e, że w sumie to takie ciągłe odcinki są średnie i nudne, okej, umówmy się. E, dokładnie. E, tak, wszystko się.
No. Zapraszam oczywiście na mój odcinek Wafelek. <laughs> Kanał Wafelek. Tam w, też się znajdzie fajny odcineczek.
E, ja sobie będę testował troszeczkę ponad.
O, wczoraj w ogóle wleciał nowy odcinek. W sumie nie wczoraj, tylko w piątek.
E,
Bardziej o, o kurczę.
no, widzicie.
Zaczekaj, nie idź. Leży. Jest tam, biorę. Nie? Nie.
O, mam go z nosa.
<laughs> Co jest, jak się na ciebie tepnął?
Będzie mnie góra. Jakoś to jest...
Dobra. O, dostałem! Weź mnie nie blokuj.
Ojeju! E, w ogóle jak mogliście zauważyć widzowie, Wafel jest ciszej.
O!
Ja jestem głośniej i Valorant też jest ciszej.
Głośniej. Mówię tak samo.
I chyba jest optymalnie.
Ole, dostałem bombę w oko. A nie, nie w oko. Bo w klatkę piersiową.
Mamy go.
Ej, oglądam cię, D jeden Nuś, dawaj, D jeden Nuś. O, o, drodzy widzowie, nie, wczoraj tylko...
Ja się w C S dwójka. Ale dostał.
Zaczekaj, kiedy wyszedł C S dwójka?
C S dwa.
Piątek?
Oj, wiesz co, ja nie wiem, bo ja betę miałem, wiesz? Ogólnie to A Z jest.
Aha, plecy. Dobra, zepsułem to i tak pewnie wytnę. Bo zagrałem jak jakieś największe.
O, ojeju! Ojej, gościa zrobił, ale...
A te... Okej. Obi, czemu on idzie na C? Jeszcze na shifcie.
Dobra.
Jakiś...
Zresztą.
Zaczekaj, jakiś nieogar nam się taki trafił.
Ojeju!
Ma? Niech wchodzi w sumie pierwszy. Niech zdednie, gdyby to pierwszy. A tu czysto. Dam w sumie na okno. O, zauważyłem. Tutaj. Pup.
Leci bomba.
Ojoj. Minąłem.
Zauważyłem typa.
A nie, w sumie to by polecił.
Op, okej. Oj.
Ale pięknego double.
Dobra.
A nie mieliśmy przypadkiem na wejść?
Ja nie wiem, ja idę wszędzie. Tu jest!
Ojeju! Co ja zrobiłem?
D1NUŚ! D1NUŚ, spokojnie.
Ojeju.
Ten odcinek w sobotę o dwudziestej cztery. Zobaczymy, kiedy on wejdzie.
Powiem widzowie tak, jak będzie za dwa dni, to będę z siebie dumny. <laughs>
Szczerze, u mnie to wejdzie pewnie w piątek. Po mojej systematyczności, zanim ja to zmontuję.
Piątek. Ja tego prawie nie będę montował, bo wiem, że jestem w tym tragiczny.
To pewnie tak wyjdzie.
Dzisiaj to wiadomo, po przecinkach, no może...
Ja, ja też nie. Ja pierwszy raz montowałem mój ostatni odcinek i myślę, że fajnie wyszedł. Trzeba próbować nowych rzeczy.
Ojeju, powiedział to. <laughs> Jaki fart! Ale fart.
Okej.
Boże.
Okay.
Eee.
Dobra, leży. Tam widzę, że kolejny. No czemu on nie z kosy? No spokojnie, tylko on, nie wiem, tryhard.
Może się ktoś tą kartę ma.
Widzę typa. A chłop. Ej, dawaj z kosy!
Jestem tryhard i nie ma czegoś takiego jak zabawa.
Eee...
W sensie nie, no nie tryhardzę, ale...
Okej. Okay. Uj! A chciałem sobie na spokojnie pójść, ale te prawe jajo ma dobrego...
Co ja zrobiłem? Ojeju.
To poszło.
No to widzowie, widzimy się w kolejnej rund, w kolejnym meczyku.
Wygraliśmy, okej. No, witajcie widzowie, witam w kolejnym meczyku.
Ej, czekaj.
I to tyle w sumie. W zasadzie.
Dokładnie, to tyle słowami rozpoczęcia. Lecimy do rundy. O Jezu, nie.
Ja się uspokój.
Ale cringe.
Ktoś zauważył mój Wheezy. Sana, sana.
Diesel. To jest diesel.
Wheezy. Dobra, rzucam Wingmana. O, o, tu jest! Tu jest! Jeju, ta Reyna takim jest nieogarem. Zasłoniła, znaczy nie dała mi się cofnąć, wbiega we mnie. Nie wiem, pcha się do tych fragów jak nie wiadomo co. O ty, D1NUŚ, teraz wziąłeś Omena.
No, bo nie mogłem rajd wziąć.
Zauważy? Idź po spajka. Daj e, smoka. Dobra. Okej.
O, wow.
A przed się.
Aha.
Był typ, dobra. Ej, w sumie napiszę jeszcze na czacie, że zapraszam na mój odcinek. Że
Boże.
zapraszam na
Co to jest?
mój kanał. dwa, jeden, Elek.
Zbytnio musiałem, bo jakbym tego nie zrobił, to...
W
No nie.
kurde. Uważaj, patrzę górę.
Ja.
Nie? Masz prawie dziewięćset.
No tak.
No to masz subskrypcję, sprawdź, czy ten.
Dobra, dawaj teraz, kup.
Czekaj.
Nie idź, nie idź, zaczekaj, sprawdzę tu.
Dobra, skończ powiedzieć o Ace'ie, tylko graj.
Nie, co to było? Ej, a u mnie zostawił suba? W sumie zobaczę.
A, y, head?
Nie, bo się będzie żal.
What the fuck?
Zaczekaj. Tu jest typ. Zaczekaj, ja idę, spokojnie.
No, to po prostu
Zaczekaj.
Plantuj Raze.
tyle. Ale Rejs może plantować.
Aha.
Nie. Buzi. O, widzę. Tam jest.
A ja zmieniam to.
Tutaj, y, idę na sajda. Są, są, są. No, są.
Są, są, no. Dobrze.
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj.
Dobry smok poszedł.
Leży. Chodzimy.
Mid.
Tak, leży. A, plecy, plecy, plecy.
Dawaj mid. Ajajaj.
Co? No nie, D jeden U Ś. Aj. Dobra. O, są znowu, są znowu.
Dobra.
Daję wizji. O! Leży.
Dobra, nice. Teraz już ci fraga ukradł.
Ona miała spektrę. O!
Nagrywają arkę i bardzo łatwo da się wbić na kontencie, wiesz?
No, dla, no dlatego nikt tego nie idzie. Nie wiem, gdzie więcej. Zaczekaj, nie idź, nie idź. Idę pierwszy.
Ja to na idzie.
Dawaj, idziemy. Dostali trafem. Dawaj z noża. Eju. Nie.
Walka na noże! Daj! A wait, widzowie, to koniec odcinka, by the way, no i to tyle.
Odcinek.
I w sumie to tyle. Miłego tam dnia, nocki, czy co to, czy obiadku, czy coś, co tam ogólnie robicie i no, siema.